Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek. Ojojojojoj, coś tu się zadziało. Um, słuchajcie, powiem wam tak. Jestem totalną, ale to po prostu... Teraz chyba będzie dobry, dobry, e, ten. Słuchajcie, jestem totalną lamą techniczną. Słuchajcie, zastanawiałem się cały czas, dlaczego e, materiały, które wrzucam wam na YouTubie, czyli moją gębę, są w takiej dziwnej trochę jakości. Pomimo tego, że nagrywam je w Full H D i nagrywam je w sześćdziesięciu F P S-ach, teraz nagrywam w trzydziestu, jest zupełnie inna. W ogóle powiem wam w ten sposób. Nie było to nawet sześćdziesiąt F P S-ów. Otóż wszystko opiera się na formacie A O wideo. Słuchajcie, ja domyślnie, <clears throat> nie dość, że nie wiem, czy kojarzycie mój aparat, po boku mam takie pokrętło przy, przy obiektywie, które, uwaga, do tej pory służyło mi jako, do tej pory służyło mi jako zoom. Jak wiecie, w większości aparatów, niektórych tak jest, że macie jeden zoom tutaj, znaczy nie wiem, nie, nie, tego nie widzicie, więc sorry, jeżeli ja wam to tak pokazuję. A tutaj gdzieś macie do obracania, do ustawienia ostrości. I ja to oczywiście miałem, tylko że w ustawieniach aparatu było tak, że ten klawisz boczny jest od e, zoomu. No i cóż, lipa, lipa, wielka jedna lipa, jestem lamą totalną techniczną, ale teraz już chyba będzie wszystko dobrze, bo jak widzicie, ostrość jest bardzo dobra, mogę nawet, zaraz wam to pokażę, mogę nawet zrobić makro na moje oko i będziecie je nawet dobrze widzieć. Oho, ktoś się tam drze na dole. No ale cóż, dobra, mniejsza z tym, wszystko działa pięknie, ładnie. E, słuchajcie, moi drodzy, em, także lepsza jakość wideo i, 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 i w ogóle. E, następny myślę, że postaram się nagrać w sześćdziesięciu F P S, jak zobaczymy. A, nie chcę mi się teraz tego przestawiać. Zobaczymy, sorry, statyw trochę trzęsie. Ale wiecie co, też co najśmieszniejsze, załączyłem sobie, cicho tam. Co jest też najśmieszniejsze, załączyłem sobie dopiero teraz siatkę w aparacie, że widzę dokładnie, jakie powinno być przynajmniej ułożenie i, i to wszystko jakoś tak, o, teraz na przykład moja gęba jest praktycznie po środku. Jej! Dobra, słuchajcie, moi drodzy, szybka taka troszeczkę informacja. Dzisiaj już żadnego filmu nie dostaniecie. To jest też swojego rodzaju test. Mam nadzieję, że jakościowo to wyjdzie znacznie lepiej i powiedzmy, że taka ala lustrzaneczka, bo już powiem wam szczerze, że chciałem sprzedawać ten aparat i kupić sobie lustrzankę, ale myślę, że po tej jakości to wszystko będzie dobrze. Jeszcze muszę sobie tylko softboxy dokupić, żeby... Chociaż w sumie światło jest nawet dobre, jak nagrywam w dzień, więc nie powinno być z tym problemu. Słuchajcie, a więc tak. Um, Dziwne dźwięki z tyłu, znaczy z tyłu, <laughs> na dole. Um, a więc moi drodzy, będzie parę zmian swojego rodzaju, mm, tylko teraz nie wiem, czy za bardzo o nich, nie no, powiem Wam. E, przede wszystkim zmieniam formę publikacji postów na Facebooku. E, będzie to wyglądało w ten sposób, że dostajecie normalnie, wtedy kiedy jest film, dostajecie post na Facebooku, z YouTube'a z filmu, a później w momencie, kiedy będzie powiedzmy koniec dnia, gdzieś tak godzina dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, chociaż nie, myślę, że może inaczej. dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga dam Wam po prostu na blogu podsumowanie dnia z krótkim opisem filmów co i jak i tak, tak to też zostanie. Na jutro nagram Wam Q and A, ja mam już wybrane pytania. Wiem, że miał być dzisiaj czy nawet w sobotę, ale wypadło mi parę rzeczy i niestety nie, nie miałem możliwości nagrania. Kolejną sprawą, czekam na dysk, aż do mnie dojdzie drugi, żeby móc nagrywać Sniper Elite'a w Full H D i w ogóle też będzie na pewno lepsza jakość. Może mi się uda nawet te sześćdziesiąt F P S ów wyciągnąć podczas nagrywania, aczkolwiek szczerze powiedziawszy to jakoś nie robi dużej różnicy. Ja wiem, że to jest, wiecie, fajnie sześćdziesiąt F P S ów i tak dalej, ale YouTube, o ile dobrze wiem, na razie chyba tylko w siedemset dwadzieścia p jest te sześćdziesiąt F P S ów, jeżeli chodzi o filmy, bo na chwilę obecną Full H D, a może jest, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak dojdzie mi dysk, zobaczymy, jak, e, będzie wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi o nagrywanie. Em, vlogi tematyczne nadal czekam na jakieś sensowne, chociaż ja już mam pewien temat, ale nie chcę go zdradzać, więc mam nadzieję, że niedługo wam go powiedzmy puszczę. Em, ja też, wiecie, to ostatnie wszystko to było tak, wiecie, o z dupy totalnie wzięte, dlatego też, em, teraz się nieco bardziej do tego, do tego przyłożę i, i postaram się jakoś, powiedzmy, mniej więcej ogarnąć, kiedy te vlogi tematyczne by były, kiedy byłoby dokładnie Q and A. Q and A na pewno teraz będą raz w tygodniu. To mogę Wam powiedzieć od razu. Em, tylko jeszcze nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak one będą się publikowały. Czy w każdą sobotę, czy, czy, czy jakoś tak. Druga sprawa jest taka, em, i to jest właściwie takie pytanie, no dziwne troszeczkę. Słuchajcie, czy nie chcecie, żebym zrobił coś na zasadzie, nie wiem, skrytki pocztowej, czy żebyście mi to zostawiali a la poste restante, czyli odbiór na poczcie? Nie wiem, możecie mi przesyłać jakieś, e, nie wiem, kartki, fanarty, coś, coś, coś tam chcecie i powiedzmy, jak tego się troszeczkę uzbiera, albo jak coś tam dostanę, e, więcej, to po prostu wezmę to i wam tutaj w takiej oto formie, em, pokażę. Ale to jest takie, wiecie, luźne pytanie, ja nie, nie, skup-, nie skupię się na tym tak bardzo, tak po prostu chciałem was się zapytać, bo widzę, że to teraz jest powiedzmy na topie. E, więc, e, takie jest moje pytanie do was, czy coś takiego byście byli, chcieli, czy bylibyście w ogóle czymś takim zainteresowani, bo wiecie, to trzeba troszeczkę zorganizować, trzeba ogarnąć co i jak, em, więc na razie, na razie nad tym aż tak bardzo się nie zastanawiam, ale to jest tylko, wiecie, taka luźna, e, luźna informacja.
Także słuchajcie, no tak jak mówiłem w poprzednim tamtym filmiku informacyjnym, e, miałem Wam teraz podać dokładnie co dalej, co i jak i tak dalej. No wszystko zostaje tak na dobrą sprawę bez zmian. Tutaj po tej ankiecie całej wakacyjnej, którą zrobiliśmy ja, Magda i Kina, wrzuciliśmy Wam, wyszło, że przynajmniej dla mnie, ja się spodziewałem, że tak będzie, najczęściej oglądalnymi godzinami, fakt faktem, że teraz tam już jest zupełnie inaczej, bo ludzie zaznaczali wszystko, ja starałem się to wyłapać w ciągu godziny, dwóch od publikacji ankiety i wyszły mniej więcej godziny dwunasta, piętnasta i dwudziesta, takie godziny, w których wy najczęściej chcecie te filmy oglądać. Um, ja co prawda na Facebooku chyba napisałem, że jest to dwunasta, piętnasta i dwudziesta, um, ale ja sobie to troszeczkę inaczej wykręcę. Będą filmy, ale będą filmy o godzinie dwunastej trzydzieści, piętnastej trzydzieści i dziewiętnastej trzydzieści. Ewentualnie o dwudziestej. Te, to, to dwudziesta, to dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta to jeszcze się nad tym zastanowię. E, więc em, jakoś to postaram się tam, wiecie, ogarnąć em, i tak dalej, i tak dalej. Em, I chyba wszystko Wam powiedziałem. Mam taką wielką nadzieję. A live'y, live'y, no pewnie, że live'y. Słuchajcie, na moim Facebooku, em, i tutaj od razu mówię i uprzedzam, ja na YouTubie filmiku o live'ach nie będę nagrywać. Więc macie dwa wyjścia, właściwie trzy wyjścia. Albo na przykład zasubskrybować mój kanał na Twitchu, tam na dole macie linka. E, druga sprawa, polubić mnie na Facebooku, obserwować na bieżąco. Z reguły informacje o live'ach daję z wyprzedzeniem tak dwu-, trzygodzinnym. Em, ponadto wprowadzam pewną formę, że to wy wybieracie, co będzie na live'ie. Ja wam będę wrzucać tylko taki, taki jaki był poprzednio, ale może tutaj wam się gdzieś wyświetli. Em, taka plansza z ankietą do Strawpola, gdzie będziecie, to wy, tak jak wspomniałem, wy będziecie wybierać grę, ja wam tylko narzucę, którą konkretnie z czterech, bo mam tak, mam planszę na cztery, trzy i dwie gry. Nigdy nie będzie tak, że będzie z jednej określonej gry, chyba że będzie to już umówione z kimś, powiedzmy a la w koopie czy coś, czy coś takiego. Więc yy, wygląd macie poznany, tam będziecie odpowiadać, kto wygra, to będzie na live, to jest zresztą live są dla Was, więc to wy, wy będziecie mogli tutaj powiedzmy poczuć się jako władcy e, wyboru gier. E, serie na YouTubie będą te, które są. E, na razie moim priorytetem będzie ukończenie Roller Coaster Tycoon trzy. E, mam nadzieję, że jakoś to mi tam ujdzie i w tym tygodniu mam wielką nadzieję, że Roller Coaster Tycoon trzy skończę. Watch Dogs, powiem Wam szczerze, że gra mi się coraz lepiej, zresztą możecie to zobaczyć po poprzednich dwóch odcinkach. Nie wiem, co się stało, jakoś tak zupełnie, zupełnie jakoś lepiej mi się gra i to, to wszystko jakoś tak fajnie wygląda. Um, Sniper Elite trójeczka, klasa sama w sobie, więc jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Um, I słuchajcie, jeszcze taka mała ym, Informacja. We wszystkich moich filmach, i to jest, i to mówię do wszystkich, którzy mnie oglądają, bo bardzo często na przykład piszecie komentarze w stylu nagraj to, nagraj tamto e, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, na dole, e, w adnota- nie w adnotacji, tylko w informacjach, macie link do wszystkich moich playlist. I słuchajcie, tam są naprawdę wszystkie gry, jakie nagrywałem. Wszystkie gry są posegregowane po playlistach. Bardzo często pytacie się mnie, nagraj G T A cztery, nagraj G T A trzy, em, nagraj... Em, kiedyś raz było pytanie o Alice Madness Returns, Black and White'a, jedynkę i dwójkę. Prr, wszystkie Need for Speedy są, e, znaczy no nie wszystkie Need for Speedy, wiadomo o co chodzi, ale większość, <laughs> z tego co właśnie widzę, to większość filmów, które, e, o które wy mnie prosicie, serie, one już są na kanale, więc dobrze wam radzę, zajrzyjcie tam do tego filmiku z playlistami i jakoś to ogarniemy. Także słuchajcie, no myślę, że wszystkie informacje wam przekazałem, które chciałem, czyli informacje dotyczące sposobu publikacji na blogu, e, live'y, godziny mniej więcej publikacji filmów, Q and A, e, vlogi tematyczne, nadchod-, serie, ogólnie serie, jakie mam dalej w plany. Em, no i cóż, mam nadzieję, że ze mną zostaniecie, że przez te wakacje jakoś będziemy sobie grać, em, razem. Live'y myślę, że też, że będą w ciągu dnia, to od razu wam mówię, bo no wiem, że większość z was czasami nawet jak jest deszczowy dzień, ja postaram się właśnie robić takie, postaram się oglądać prognozę pogody, ja z reguły ją oglądam i mniej więcej będę miał powiedzmy zaplanowane, bo wiadomo, jak pada deszcz, to wy raczej siedzicie w domu, a nie gdzieś wychodzicie. Um, ale cóż, live'y będą waszym wyborem, mm, live'y będą waszym wyborem. Eee, godziny publikacji mówiłem, chyba wszystko powiedziałem. Chyba tak. Także słuchajcie, ja wam dziękuję za obejrzenie tego vloga. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Bądźcie ze mną na bieżąco, odwiedzając Facebooka, Twittera, może niekoniecznie, bo tam tylko idą automatyczne posty z Facebooka, e, sorry, z YouTube'a. Odwiedźcie bloga, napiszcie maila, co tam tylko chcecie. Także cóż, trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinków, odcinkach i mam nadzieję, że ta jakość jest znacznie lepsza. Teraz przynajmniej. <laughs> Dobra, trzymajcie się i cześć!